Ja pierdolę, dwie doby w podróży.
Że ja mam teraz taki zjazd energetyczny, że zostałbym tutaj pod tym śmietnikiem na tej podłodze, nie?
Zaraz będziesz miał roller coaster, bo będziemy jechać przez Limę.
Tam biały nie chodzi. Tam nie pójdziemy.
Ty, ale strasznie dziwna rzecz.
Kierowca wysiadł nam z auta.
Jak się jesteś pijany i się dobrze bawisz, to prawdopodobnie znaczy, że kopulujesz. A co to jest to?
Siema, siema, właśnie rozpoczyna się najdłuższa i najdalsza podróż w moim życiu. Przez najbliższych 40 godzin będę się przemieszczał na drugą półkulę, mianowicie do Peru. Nie mam pojęcia, jak to będzie, jestem strasznie stremowany, mam wrażenie, że to po mnie widać, ale może żeby trochę odwrócić ode mnie uwagę, przedstawię wam tych ludzi, którzy tam ze mną dzisiaj będą. Janek, zwany też Goldseedem, Jose, go już znają wszyscy, tutaj mój wierny towarzysz z katakumb. Jest też Adam Adamas, czyli człowiek, który, no mam wrażenie, że będzie takim ukrytym bohaterem tego całego wyjazdu.
Ja też mam takie wrażenie.
I tutaj jego znajoma Malwina. Lecimy przez Atlantę w Stanach Zjednoczonych, gdzie się zatrzymujemy na 12 godzin. No i mamy też 14-godzinną przesiadkę w Amsterdamie. Wylądowaliśmy w Atlancie. Pierwszy raz w życiu dotknąłem swoimi pięknymi, troszkę śmierdzącymi po 24 godzinach, ale pięknymi stopami amerykańskiej ziemi. Mamy 9 godzin czekania na przesiadkę, no ale zawsze to lepsze zahaczyć o taką Atlantę niż siedzieć 9 godzin na lotnisku i dubać w nosie. Plan jest taki, że dzisiaj o północy wylatujemy z Atlanty i o 5:30 jesteśmy jutro w Limie w Peru. I później to nie, chyba będziemy całe pół dnia co najmniej umierać, albo odsypiać, albo nie wiadomo co jeszcze.
Musimy cały dzień wytrzymać do wieczora. Tak
Jeden facet planował pierdnąć i się zesrał.
No ile mamy jeszcze czekania? 4 godziny?
Plus 6 godzin, prawie 7 godzin lotu do Limy i będziemy o 5:30 rano.
Jeszcze tylko 2 godziny.
Wylądowaliśmy w Limie po 40 godzinach podróży, chociaż wy, Malwina, jechaliście dłużej, nie?
53.
53, ja pierdolę, dwie doby w podróży. Jest tu godzina 5:30, chyba 6 nawet. Ja spałem może, nie wiem, łącznie z 2 godziny w 40 godzin.
Słuchajcie, musimy znaleźć taksówkę, która będzie tania. Im dalej pójdziemy, tym będzie taniej. Señor, sí, queremos llegar a Jesús María. ¿Cómo se llama? Avenida Brasil? Tak, jakby próbował nas wyprowadzić poza lotnisko, to tam nie bierzemy to.
Pytanie techniczne, tu są pasy albo powinno się je zapinać?
Dalej.
Sraj na gówno, jak to mawiał mój dziadek, no. Co tam się od Janie Pawliło?
Już ci mówię, więc tak, to jest takie typowe peruwiańskie zagranie, do którego musimy się przyzwyczaić. Peruwiańscy przedsiębiorcy robią kasę na turystach. Dlatego jak oni podają wam ceny, znaczy nam w tym momencie, bo jesteśmy paczką tutaj, jak podają ceny, to podają bardzo często ceny w dolarach, a nie w solach.
No. No.
I
No.
Jesteśmy biali.
ten pan zgodził się nas zawieźć za 50, tylko oczywiście nie powiedział, że za dolary.
Że...
To 55 soli, słuchajcie.
To bierzemy.
Soles.
Ja. No ale zasada jest ogólnie taka, żeby sprawdzać numery rejestracyjne zawsze, nie? Bo są jakieś kradzieże czasem i tak dalej.
No ten, do którego my wsiadaliśmy, to on miał zmienioną jedną cyferkę, miał 9 na C zmienione.
Sprawdziłem. Generalnie no...
Niekoniecznie, może się źle wydrukowało.
Nie, raczej nie sądzę, no Adam tam zapamiętał, nie? Numer.
Tak.
Ale no tak, no trzeba uważać. Zasada jest taka, że jednak bezpiecznie jest brać z lotniska bezpośrednio tutaj, z terenu lotniska niż...
Tak naprawdę to nie zapamiętałem, ale nie ma co zabierać mu nadziei.
Ale rzeczywiście smog tutaj, to ja się czuję jak w jakimś Krakowie w okresie palenia.
No, nie byłeś w La Paz, w Boliwii, tam to dopiero jest smog.
Nie. Ja 2 tygodnie harlałem jak dróżnik, jak Waryński umierający na Cytadeli. Tak kaszlałem po wizycie w Boliwii. Jakbym ramę giewontów palił. Dla młodszych przypominam, giewonty to były komunistyczne papierosy składające się ze starego siana po koniu i prawdopodobnie szmat, bo tytoniu w tym nie było. W Limie.
Ja tu widzę, ludzie czekają na pasach, to będzie zielone.
Nawet jak będzie zielone, to będą czekali.
Dlatego te policjantki są tak ważne. Bo inaczej jak ktoś się urodził po jednej stronie drogi, to po tej samej stronie drogi umrze.
Nawet ścieżki rowerowe są.
No, a widziałeś jakiegoś rowerzystę?
Idziemy do noclegowni. To jest kaktus, który pochodzi z gór. Nazywa się Trichocereus pachanoi, chyba jeśli dobrze pamiętam. To jest San Pedro, to jest silnie psychoaktywny kaktus z meskaliną, który ma swoje...
Jak chodzi o wrażenia smakowe, jest to troszkę gówno.
Jesteśmy właśnie w naszym hotelu. Trzy osoby.
Jest to najbardziej parchaty hotel, jaki znam, ale jest...
Nie, w Limie są gorsze spałem.
I teraz robimy unboxing toalety.
I zaraz zobaczymy unboxing. To jest najważniejsza rzecz zawsze, to jest zobaczyć, czy jest kibel, a jak jest, nie śmierdzi źle.
Łe, powiem ci, że spodziewałem się.
Prysznic, słuchajcie, najważniejsze, żeby była ciepła woda.
Jest ta elektryczna?
Nie ma wody w ogóle.
Co ty na to, że nie ma wody? Ja idę teraz spać, chociaż na 2 godziny. Jest godzina 11, nie wyspaliśmy się ani trochę, przynajmniej ja, chociaż półtorej godziny próbowałem spać. Teraz przyszedł czas na zjedzenie, a jeszcze może was trochę wdrożę. Przedstawię wam tutaj piątą osobę, która będzie nam towarzyszyła w tym filmie. Poznajcie tutaj Kasię Zawadzką, która przebojowym sposobem tutaj pojawiła się na naszym wyjeździe.
Cześć.
W ogóle jak to było? Bo my się teraz widzimy wszyscy po raz pierwszy chyba.
Nie no, Janka, którego widzę po raz drugi.
A Janka już widzisz po raz drugi, tak?
Poznałam, tak, poznałam zupełnie przez przypadek, przez jego żonę właściwie, która gotowała nam na retreacie jogowym, więc od słowa do słowa, że jadę do Peru, potem się okazało, że mąż jest półperuwiańczykiem, że organizuje wyprawę, więc tak troszeczkę śliznęłam się w waszą grupkę, za co oczywiście bardzo dziękuję.
To jest ceviche, wypowie się tutaj specjalista od tak naprawdę chyba wszystkiego.
Ceviche.
W największym skrócie, to jest tatar rybny.
Tatar rybny.
Surowa ryba, zamacerowana w sosie z limonki.
No.
Podanie w tej wersji pochodzi z czasów już po konkwiście, ponieważ składniki tego dania, takie jak czerwona cebula i sok z limonki są jak najbardziej już po konkwiście. Koleżanka właśnie zabrała mi batata.
To jest batat, tutaj jest ziemniak, czyli warzywa miejscowe oraz frytki z banana.
To ja ci oddam pół w takim razie, a ty...
Bardzo dobre, polecam.
Dobra, dziękuję. Oraz kukurydza w odmianie u nas niewystępującej. Kiedyś tą rybę macerowano w kwaśnym sosie z marakui. Dzisiaj jest to limonka oraz ostra papryka. Aji aji się nazywa, tu mamy kawałki tego aji aji. Papryka jest miejscowa, pietruszka i kolendra. To chyba akurat jest pietruszka, ale kolendra też świetnie do tego pasuje.
Ty, jakbym słyszał tego, jak on ma?
Makłowicza?
Makłowicza, no.
Warto jeszcze dodać?
To jego wujek jest.
<laughs> A ta woda, to jest ta sławna woda z ryby?
To jest ta sławna woda z ryby.
Leche del Tigre.
Może mi pan tutaj poda jeszcze kieliszeczek tego, żeby spróbować. To oczywiście jak wszystko w normalnych krajach panowie to piją, bo to
Woda z ryby.
na potencję ma działać. Ja podejrzewam, że ona
Alkohol.
Nie, to jest ta cała limonka, która zeszła z tej ryby.
zawiera, ta woda, wszystkie ważne minerały, które są w tym oceanie, tak jak rtęć, kadm, ołów.
Ma dużo fosforu i dlatego jest zielona.
To jest właśnie ta woda, to jest ta marynata, w której macerowała się ryba.
Chociaż batata ja nie zjem. Ja nie lubię słodkich ziemniaków na
O! I zobaczymy pierwsze reakcje, drugą będzie rozwolnienie oczywiście. No chyba nie smakuje, bo się kolega skrzywił.
Nie no, w tym rozwoju. Ej, to jest...
No i co, niezłe, nie? Jak?
Kurde, powiem ci szczerze, rzeczywiście nie czuć tutaj smaku ryby, nie?
Nie czuć ryby, no.
Chociaż teraz to rozwolnienie to jest jedyna rzecz, jaka mi przelatuje przed oczami w tym momencie.
Znaczy ja nie wiem, gdzie masz odbyt, gdzie masz odbyt, że ci od rozwolnienia leci przed oczami, ale...
Walory smakowe to...
Jezus, kurwa. Ludzie, my to jeszcze jemy.
Ty, ale strasznie dziwna rzecz, nie? Nie, wiesz co, to jest tak ciężko mi jakoś do czegoś to przyporównać, kurde, do jakiegoś, nie wiem.
Mleko?
Nie wiem w ogóle do czego.
Mleko tygrysa, tak się nazywa po polsku, w tłumaczeniu.
Mogę spróbować?
Za mało chili, za mało ostre.
To jest tak, jakbym piła, nie wiem, sok z ogórków na przykład.
Coś w tym jest tak. Dobra, koniec tego nagrywania, się nasłuchałem o tym żarciu, teraz mogę. Pojedliśmy, popiliśmy, teraz wracamy szybko do hotelu, wsiadamy w taksówkę i jedziemy do centrum Limy.
Słuchajcie, ja na własny ślub jechałem 11 osób w samochodzie, więc come on.
Zmieściliśmy się w 4 osoby na tylnej kanapie, nawet... A w bagażniku mamy 100 kilo cytryn. Skąd to? Bo ja nie...
No pani śpiewa, zobaczcie tutaj po lewej stronie.
A jest, ona przez maseczkę śpiewa.
Stoi pani...
To nawet nie jest ona, że śpiewa, tylko leci z playbacku, a że ma maseczkę, to przykłada.
Nie, nie, posłuchaj, ona strasznie fałszuje, to nie jest playback. Jak pójdziemy dalej, to będzie jeszcze Inka Atahualpa, on tutaj siedzi od zawsze.
I to są te takie sławne boczne uliczki, w które nie powinniśmy wchodzić? Znaczy to chyba nie, to jest galeria, ale...
Nie, absolutnie, to jest galeria. Gorzej będzie, jak dojdziemy do końca i będziemy musieli przejść na drugą stronę rzeki Rimac. I tam już jest mniej ciekawe, tam już trzeba bardziej uważać. Tą Rimac.
Jedyna zachowana ulica z czasów kolonialnych. Wszystko, co tutaj widzimy, zostało zbudowane po trzęsieniach ziemi.
Zwróć uwagę na tego pana, który stoi przy rzece.
Tego z karabina?
Tak, to świadczy o tym, że...
Że jest tutaj siedziba prezydenta. A co to jest to?
A, to jakieś małe odkrycia nowe. O ja, tam są jakieś podziemia. To są domy zniszczone? To nie... Aha, to są cegły, czyli to nie są...
To są tak. To jest bruk, ulica.
Czyli to nie są inkaskie, tylko...
Nie, bo tutaj nie było, w tym miejscu nie było inkaskiego miasta.
A, w miejscu Limy.
W miejscu starego miasta Rimac i tutaj to jest założone na surowym korzeniu. O, i widać już fawele. Pięknie kolorowe fawele. Dlaczego kolorowe? No żeby to ładnie wyglądało, to dalej nie wygląda ładnie. Tam biały nie chodzi, tam nie pójdziemy.
No to tam nie, ale przez most na drugą stronę przejdziemy.
Most kamienny, tak, to jest rzeka Rimac, od którego nazwę wzięła współczesna nazwa Limy, bo oryginalna nazwa Limy to Ciudad de los Reyes, czyli miasto królów.
Przyjrzyjmy się tej wodzie, mam wrażenie, że to w ogóle...
Dzisiaj jest bardzo czysta.
Trochę śmierdzi.
Mówisz? No właśnie, tu wszystko chyba spływa do tej rzeki.
No śmierdzi. Tak, tak.
O Jezu, no.
To jest czarna woda, jak ona nawet tam nie...
Jest.
O matko bosko. Ale jakie kanały fajne porobione.
Dobra, idziemy na drugą stronę.
I jest ostatnia zachowana ulica. Po niej można chodzić, po niej z niej już chodzić nie można.
Uważało się, że to jest jeden z najmniejszych kościołów na świecie. Adam nas to zweryfikował i to nie jest rzeczywiście, tak jak powiedziałem, najmniejszy na świecie, ale jest bardzo mały i warto zobaczyć w środku.
To jest przedstawienie Najświętszego Sakramentu, więc ludzie się modlą.
A tu mogły być fajne podziemia. Dlaczego tam są takie dziwne plakaty wyborcze z krzyżykami, jakbyś miał nie głosować na tą partię?
Znaczy właśnie tu chodzi o to, że większość mieszkańców, może nie większość, ze 30% to są analfabeci. Każda partia ma znak graficzny, a tu jest pokazane, w jaki sposób głosować.
To jest roztrzepane jajko z ciemnym piwem i cukrem prawdopodobnie.
Ponche con Malta. Słuchaj, kawiak, ponche con Malta, czyli kogel-mogel z piwem.
<laughs> Ale to jest bardzo dobre. Tam nagrywasz.
Pan mówi bogate poncze.
Jak się czujesz? Bo wyglądasz trochę jak taki zombie.
No, dokładnie tak się czuję właśnie.
No, ja też się tak czuję. Mamy teraz tutaj godzinę chyba 17 na miejscu. Ja już nie spałem.
No, dwie doby nie spaliśmy tak.
I jest tak, że muszę cały czas iść siłą rozpędu, że jak gdzieś siądę i siadam, to czuję, jak mi energia spada, ale jak gdzieś jeszcze idę i mam jakiś przed sobą cel, to jeszcze nogami powłóczę, nie? Ale...
Pójdziemy teraz do Chinatown.
Czemu tu jest taki tłum w ogóle?
No bo to jest rynek przede wszystkim.
Tu masz zapachy chyba.
O, olej.
Chyba nie biorę.
Co to jest, to zielone?
Pokaż. Palo Santo, limpieza cioè contiene Palo Santo, incienso, mirra, copal, eukaliptus, romero.
O.
Tres soles. Taka dzielnica zrobiona z puszki po mleku skondensowanym.
Chciałem tutaj powiedzieć, jaki tutaj jest Meksyk, ale chyba teraz zamiast używać określenia jaki Meksyk, będę mówił jaka Lima.
To jest wzorowane na kroku pruskim, wymyślonym przez Fryderyka Wielkiego. Jest to najgorszy krok dla ludzkości.
A dlaczego?
Najbardziej męczący.
Rozrywa spodnie?
Nie no, nie rozrywa spodnie, chodzi o kwestię mięśni, że to jest najbardziej nienaturalny sposób chodzenia.
On to wymyślił dlatego, żeby pokazać ościennym władcom, że potrafi zmusić swoich żołnierzy do tak głupich i niewygodnych zachowań.
Tak, jak już jest w tych najwyższych sferach rządzących, to tak się imponuje kolegom.
Dzisiaj tym samym krokiem, bardzo podobnym, może nie tym samym, chodzą dookoła mauzoleum Lenina w Moskwie. Ruscy mają ten pruski krok, ten wiesz, taki maszerujący, że on, to się musisz, nie zrobię, bo stary jestem, że się, ale jak ktoś jest bardziej flexible, to może, nie? Że i musisz się zatrzymać i dopiero postawić. I następną też się zatrzymać, no to jest śmieszne strasznie, nienaturalne.
Świetne ćwiczenie na brzuch, nie?
Tak. Ja mam brzuch, nie muszę ćwiczyć.
<laughs> Rozpoczynamy dzień drugi. Mieliśmy jechać na antyczne ruiny, gigantyczne i w ogóle okazało się, że dzisiaj jest jakiś święty dzień, który akurat w tamtym muzeum święcą, więc wybraliśmy się do Muzeum Inkaskiej Pornografii.
To jest peruwiański dzień seksu dzisiaj.
A jednak są
W ogóle cały czas muszę chodzić tutaj w okularach, bo jest taka, nie wiem, tu słońce tutaj bije 100 razy bardziej niż bije u nas i ciągle, ciągle mnie razi, mimo że tak jak widzicie, nigdzie nad nami nie ma słońca. A jest, ty, nade mną, równiutko nade mną. Nigdy nie widziałem słońca w takiej pozycji i w takie małe. To jest słońce czy księżyc?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
30...
35 zł.
Tu weszliśmy i tu się wchodzi, tak?
Tu się wchodzi, idziemy tak po kolei tędy jakoś. Tak. Dobra, no to naprzód.
No to idziemy. A co to jest?
Nie wiem, małpa robiąca drugiej małpie masaż.
Pijane lamy.
Jak się jesteś pijany i się dobrze bawisz, to prawdopodobnie znaczy, że kopulujesz. To rytualne prawdopodobnie naczynie pokazuje, jak mniej więcej wyglądały inkaskie chaty. Czy ten pies liże się po jajkach, czy to jest lama?
Autofellatio, tak?
Wiesz, no, dlaczego pies liże się po jajkach, prawda? No, bo może.
No właśnie dlaczego? A tu jest tunika, zobaczcie. Dziura na głowę. I się tu owijało narożnikami jakoś biodra chyba.
I ten jeniec wygląda mi dosyć podejrzanie, bo ma wąsy. I wygląda, że to jest jeniec hiszpański. Ale to jest moja teoria tylko. Nóż ofiarny.
Nożem czy co?
I tutaj prawdopodobnie do tego skrwawiano ofiarę.
To musiało być bardzo drogie, bo to jest koszula ze srebra. A srebro było dla Inków cenniejsze niż było złoto. Złota ozdoby nosa i wszystkie są w kształcie nosa jaguara, bo to było święte zwierzę dla Inków. Tu złote ozdoby dla uszu. Wyobraźcie sobie mieć taki tunel, w którym się zmieściło coś takiego. To przecież to ma z 10 cm średnicy. To jest w ogóle magazyn muzeum i wyczytałem, dowiedziałem się, że jest to jedyny magazyn muzeum w Peru, do środka którego można wejść i jeden z niewielu magazynów muzealnych na świecie, który na coś takiego zezwala. Historia historią, złoto złotem, ale nie po to tutaj przyszliśmy. W końcu dotarliśmy do części erotycznej. Nie wiem czemu, tylko wszystko jest tak mocno tutaj przyciemnione i trochę słabo to widać, ale podniosłem ISO i zobaczymy. Myślisz, Adam, czy to jest replika, czy ktoś tutaj wyolbrzymił sobie swoje rozmiary?
Na moje oko jest to skamieniały fallus żyjących tutaj karłów.
Zobaczcie, jaką mieli fantazję. To są normalnie butelki. Tu w środku był napój i można się było tak napić z takiej leżącej kobiety, kucającej na pieska kobiety. No to też musi być ciekawe. Zjadasz posiłek z takiej miski i nagle pojawia się coś takiego. Męska twarz i otwór między nogami.
To jest typowe pozycje seksualne są takie, nie? Nie tak jak u nas.
No.
Nogi idą do góry. To tu masz regionalną różnicę.
W sposobie...
Znaczy to jest bardzo regionalna różnica, bo zrobić butelkę z pozycji, wiesz, seksualnej, to naprawdę trzeba mieć fantazję.
Znaczy nie no, znaczy tak najczęściej się uprawiało na Wybrzeżu Pacyficznym seks. Nie tak jak u nas, leżąc jeden na drugim, tylko właśnie za nogi.
Ale to wiesz, jak się ciągnie za nogi, to niedobrze, bo mułu nabiera.
I się mułu nabiera.
Tu nawet myszy się bzykają w tych butelkach ich.
Mi się wydaje, że tutaj powinno się zaczynać.
Tu się bzykają lamy. Dzbanek z łóżka zrobiony już. Masakra. To samo, nawet kocyk jest odwzajemniony na tym. I jeszcze są tak pięknie odkryci, że można było zobaczyć ich narządy płciowe. Ja w ogóle nie wiem, po co ja to wszystko nagrywam, bo ja wiem, że YouTube i tak mi wszystko zablokuje, tutaj skasuje i w ogóle za pornografię na pewno, nie wiem, coś mi zrobi. W ogóle co to jest za logika zrobić sobie butelkę do picia napoju z kolesia, który ma głowę małpy albo czaszkę i wali konia?
Masz w kulturze japońskiej, nie? Że orgazm jest traktowany jako dotknięcie bogów, dotknięcie kami.
A to teraz mały off-top, ale słyszałeś o czymś takim, że ktoś kiedyś tam w latach 80. puścił teorię, że
Bąka.
że orgazm jesteś najbliżej Boga, jeżeli jeszcze do tego momentu zrobisz podduszanie, to przez to, że nie będziesz miał krwi w mózgu, to będziesz jeszcze bliżej tego Boga.
David Carradine lubi to.
Nie wiem, kim jest David Carradine, ale widzę, że nie brzmi to dla ciebie obco. W każdym razie bardzo często znajdowali w latach 80.
Podduszanie to jest
ludzi powieszonych na futrynie od drzwi z odkurzaczem jeszcze ssącym.
taka choroba.
I teraz sobie wyobraź, że jesteś takim koronerem, przychodzisz, a tam takie zwłoki na miejscu, no nie zbrodni, ale tego, i musisz to powiedzieć rodzinie.
Piękna śmierć.
Po wizycie w Muzeum Erotyki wszyscy trochę zgłodnieliśmy. Zamówiłem coś, czego nie wiem, co to jest, bo zamawiałem to za pomocą translatora z tablicy, która jest napisane, ale Adam na pewno wie, co zamówił.
Lomo, czyli łopatka wołowa
Kasia tutaj widzę też coś zamówiła. Jeżeli chodzi o Malwinę, to restauracja ma mały problem. Malwina nie je mięsa. O! I trochę więcej czasu zajęło im przetworzenie, jak to zrobić, żeby nie było tego mięsa, nie? <laughs> Idziemy nad, nie Atlantyk, tak jak powiedziałem, tylko nad Pacyfik.
na Pacyfik.
Chodź.
Widać już ten klif, na którym stoi Lima, nie?
No.
I wszystko jest na górze. Jedne zejście większe jest w okolicach Callao, tam gdzie jest lotnisko.
A tam jest wyspa, wiem, bo przy Limie jest wyspa. Tam było właśnie to wybieranie tego guana.
Tak, te wyspy są niezamieszkane, to jest rezerwat. I mieszkają tam trzech naukowców i 30 tysięcy pelikanów czy innych głuptaków.
A muszę powiedzieć, to jest pierwszy raz w moim życiu, jak w ogóle widzę Pacyfik.
I am here in
Tego morza jeszcze nie widziałem. Morza, oceanu. No to jest pół naszej planety, to nawet to powinno mieć w ogóle jakieś inne określenie moim zdaniem. Tu musimy wejść i będziemy zaraz skręcać w lewo. Ty zobacz, tu jest siłownia, zjeżdżalnia i Wi-Fi w tym parku.
Tak, żebyś się nie zesrał.
Ja chcę na to wejść, bo tam jest, widzę, normalnie pomost zrobiony, a tu trzeba skakać po kamieniach w falach Pacyfiku. To brzmi 100 razy lepiej.
Włączyłem!
O pierdolę, jakbyś jakiś butach ty z metalowymi tymi bym wszedł, ale przecież to jest najbardziej śliska rzecz, na jakiej stałem w swoim życiu. Tutaj fajnie widać warstwę, zobacz, śmieci po ludziach.
Paskudnie. Taka ciekawostka, można było pomyśleć, że tu jest zimno czy coś, ale jak się dotknie tych skał, to one wszystkie są ciepłe, mimo że dzisiaj praktycznie nie świeciło słońce. Pan gra przez maseczkę, nie? <laughs>
Dobra, trzeba się gdzieś przysiąść, bo to się je w ogóle w fajny sposób.
No.
Że najpierw test, czy mi to dobrze wyjdzie.
A, w ten sposób, okej. No ja wolałabym jednak z rejkiem, no ale luz.
I on w środku tak naprawdę wygląda teraz jak ósmy pasażer Nostromo.
Jaki alien, no.
Ale poczekaj, teraz aliena zobaczysz. Tak się go, trzeba go wyssać. Otwierasz to. Nawet są takie wypustki jak u aliena, nie? Trochę za dużą dziurkę zrobiłem, nie mogę wyssać. Ale faktycznie wygląda jak alien, nie?
Zarąbisty jest ten budynek, jak pięknie się komponuje z tym i z tym. Kto to jest, Adamie?
Najsłynniejszy peruwiański podróżnik i najsłynniejszy Peruwiańczyk na świecie. Miś Paddington, który pochodzi z Peru.
A to...
Typowa chińska zupa wonton. W środku właśnie wonton, czyli miejscowy pierog. Tak jak te nasze pierogi przyszedł tutaj z Chin. W ogóle to jest strasznie ciekawe, w tym daniu spotykają się makarony z dwóch stron świata. No, wszystkie powstały w Chinach, ale ten przyszedł tutaj bezpośrednio z Chin, a ten przez szlak jedwabny via Wenecja z Europy, z Hiszpanii. A to co jest? To jest chińskie? Niestety jest to imperialistyczna kola. Odstawiamy i zajmujemy się miejscowym rosołem. Może coś fajnego będzie w tym wontanie, tak jak w naszym pierogu.
Taka niespodzianka, a tam wróżba.
Tutaj tak jest ludobójstwo, czyli jest to pieróg ruski. Jeszcze znalazłem kurczaka kawałek. Kurczak też tutaj przypłynął z Europy. Tak to, gdyby nie to, to byłaby tutaj świnka morska, a nie kurczak. O, żeby nie było, że ja jestem wegetarianinem, ale nie praktykującym, dlatego zjem kawałek tego zielonego też. To zielone jest już całkiem niedobre.
A tutaj jeszcze na sam koniec chciałem bardzo podziękować portalowi Jomonster, który nas wsparł w tej ekspedycji. Bez niego to, co widzicie teraz, nie byłoby możliwe. Jak już się tutaj złapie turystę w garść, robi wszystko, żeby go nie wypuścić. Woda wymieszana z winem. O, już nie mogę się zatrzymać!